Luxpaw z siedzibą w Morzywole koło Końskich to firma z wieloletnim doświadczeniem w produkcji, jak i montażu ogrodzeń. W ofercie firmy znajdują się ogrodzenia łupane, gładkie, grzebieniowe oraz wiele innych wzorów. Od niedawna także możliwość zakupienia kostki brukowej. Więcej informacji pod numerem 797 355 341. W sobotę 15 czerwca rusza pierwszy etap piątego przeglądu kół gospodyń wiejskich. Na koneckich błoniach przy stawach Browary odbędą się trzy imprezy, podczas których zaprezentują się gospodynie z całej gminy. W programie m.in. koncerty, Noc Kupały i tańce. Na przegląd zaprasza burmistrz miasta i gminy Końskie Krzysztof Obratański wraz z Koneckim Centrum Kultury. Celem wydarzenia jest zaprezentowanie dorobku artystycznego i kulinarnego wsi koneckiej. Podczas pierwszego etapu uczestnicy mają za zadanie przygotować scenkę rodzajową, zwyczajową lub obyczajową.
Już 15 czerwca, w najbliższą sobotę, na 16 zaplanowaliśmy konkurs artystyczny i tutaj koła gospodyń mają bardzo szeroką gamę wyboru, czy to będzie scenka rodzajowa, czy też jakaś scenka taka z życia wsi typu wiosna, lato, jesień, zima, bądź też bardzo fajna atmosfera w dawnej karczmie, gdzie przecież karczma była w każdej miejscowości, w każdej wsi i tam spotykali się, by się po prostu bawić wesoło.
Kolejnym zadaniem będzie wykonanie pieśni ludowych, tańca czy tekstu mówionego gwarą. Drugi etap odbędzie się w sobotę 29 czerwca także na Błoniach. Tym razem na tapecie znajdą się kulinaria. Konkurencja rozpocznie się o godzinie 17. Gospodynie będą miały za zadanie przygotować obiad na dowolnie wybraną uroczystość rodzinną oraz jedno z najważniejszych świąt tradycji ludowej, np. odpust w parafii, Zielone Świątki, Boże Ciało czy Matki Boskiej Zielnej. Ponadto uczestniczki ugotują potrawy z życia codziennego wsi i jadło biesiadowe. W tym dniu na scenie wystąpi Kapela Krakowska oraz grupa Popularni. To wydarzenie połączone zostanie z obchodami Nocy Kupały 2024. Trzecie spotkanie będzie jednocześnie wielkim finałem piątego przeglądu kół gospodyń wiejskich.
Finał zaplanowaliśmy na 6 lipca w sobotę o godzinie 17. Będzie zabawnie, tanecznie, bowiem gwiazdą tego wieczoru i oprócz wręczenia nagród, nagrody burmistrza miasta i gminy, nagrody specjalnej dla wybranego czy zwycięskiego koła gospodyń, będzie kapela Warasy spod Samojskich Tater. Grają muzykę reggae, folkową, także będzie mnóstwo ciepła, zabawy i tanecznie. Zapraszam już wszystkich serdecznie, nie tylko na finał 6, ale również na wszystkie wydarzenia związane z naszą regionalną kulturą i tradycją.
Na wydarzenie zaprasza też burmistrz miasta i gminy Końskie Krzysztof Obratański, który przegląd objął honorowym patronatem.
Proszę Państwa, przegląd działalności kół gospodyń wiejskich w gminie Końskie stał się już pewnego rodzaju standardem. Czekamy na niego, kibicujemy tym wszystkim, którzy biorą w nim udział, a koneckie błonia na browarach To godne miejsce, żeby się spotkać i żeby z tą kulturą jakże żywą, a jednak zakorzenioną w tradycji się spotkać. Serdecznie zapraszamy na najbliższą edycję przeglądu Tradycja kołem gospodyń się toczy.
Przypomnijmy, że pierwsze wydarzenie odbędzie się w najbliższą sobotę 15 czerwca o godzinie 16 na Koneckich Błoniach.